Dobra, a wie, tak naprawdę mnie interesuje jedno. Pan mi kiedyś powiedział podczas jednego z poprzednich wywiadów, że pan ostatni raz jechał pociągiem w dwa tysiące czternastym roku. Nie tęskni pan trochę do takiego normalnego życia, do tego, żeby pojechać pociągiem, żeby pójść gdzieś na spacer bez obstawy ciągłej, żeby, nie wiem, no, pożyć trochę jak normalny człowiek bez obserwowania przez B O R, przez instytucje państwowe?
No wkrótce będę już miał taką możliwość, jeszcze, jeszcze nieco ponad siedem miesięcy i zakończę swoją misję prezydencką, więc trochę tego normalnego życia do mnie wróci, czego nie żałuję oczywiście i, i, i powiem tak, co więcej, akurat ten aspekt to, to jest to, co, co, na co szczerze mówiąc czekam, bo, bo to dla mnie było ważne. Ja jestem takim człowiekiem, który lubi się poczuć rzeczywiście wolny i, i, i to sobie bardzo cenię.
Subskrybuj, włącz powiadomienia i odkryj treści, które odmienią Twoje życie.